Też nie mówicie, że z chłopakami wam się tutaj dobrze współpracuje, więc nie ma takiej rywalizacji, że
Znaczy się jest taka zdrowa rywalizacja. Bardzo często my jesteśmy lepsze po prostu w tym. No nie ma co oszukiwać.
Dobra, to zaraz to powiem to jeszcze raz w takim razie. Nie wiem, jak masz na imię.
Beata.
Beata, weź mikrofon.
Z mężem się później kłóci.
Męża w domu.
Tak.
Pakuj walizki.
Witam kochanych gości, którzy przyjechali do naszej pięknej, skromnej, popegeerowskiej miejscowości, jaką jest Smykówko. Cieszę się, że Smykówko jest naprawdę fajną taką miejscowością, a mieszkam tu już od 69 roku, od początku 69 roku. To jestem starą już mieszkanką, taką leciwą, nie?
Jesteśmy żeńską drużyną Ochotniczej Straży Pożarnej w Smykówku. No, dlaczego jesteśmy w straży?
Dlaczego? Na pewno dlatego, żeby pomagać innym, żeby być w gotowości, żeby utrzymywać sprawność fizyczną na dość wysokim poziomie.
Dawać przykład młodszym dzieciom, że można brać udział w zawodach.
Sama ta adrenalina, która daje, kiedy wyje syrena, kiedy możesz pojechać, pomóc innym. Przy zawodach, kiedy się biega, wygrywa, bo jesteśmy od paru lat w czołówce.
No to ja na przykład biorę udział w każdej akcji. Jak przybiegam, zamykam drzwi, idę do domu. Tyle jest mojego udziału w akcjach.
Braliśmy udział już w 4 zawodach gminnych, w których wygraliśmy wielokrotnie pierwsze miejsce. Jesteśmy w pierwszych czołówkach oczywiście i w powiatowych też braliśmy udział 2 razy i wygraliśmy drugie i dziewczyny? Trzecie chyba było raz. Także jest super. Chcemy zachęcić też młodzież, żeby brała w tym udział i żeby pomagała innym osobom. Ja ostatnio byłam na akcji przy wypadku. Jest naprawdę taka adrenalina, jest strach, co tam będzie, więc wszystkiego można się tam spodziewać. No i przede wszystkim trzeba być opanowanym i pomóc Tym drugim osobom poszkodowanym.
Treningi są, nie ukrywajmy, są dla nas trochę trudne co do organizacji, bo każda z nas praktycznie jest mamą. Mówię prawie, bo nie każda, ale prawie każda jest nas mamą i dodatkowo jeszcze pracujemy zawodowo. Także znaleźć ten czas w tygodniu jeszcze na dodatkowe treningi to jest wyzwanie.
No i jesteśmy zgraną drużyną, fajnie czujemy się w swoim towarzystwie, także to nie jest tak, że idą tam za karę na ten trening, tylko też spędzić miło czas razem ze sobą.
I jeszcze chciałbyśmy na pewno tu wspomnieć o chłopakach, którzy nam pomagali, bo to dzięki nim tak naprawdę bierzemy udział w tych zawodach, bo bez nich nie potrafiłybyśmy sobie nawet wystawić tego sprzętu, nie oszukujmy się, motopompa jest bardzo ciężka i dzięki nim, dzięki panom, dzięki chłopakom z naszej jednostki bierzemy udział w zawodach. Pilnują nas, motywują, patrzą, jakie błędy robimy. No, jesteśmy im wdzięczni, dziękujemy im bardzo za pomoc.
I też chciałam wspomnieć, że wystarczy na nas tutaj popatrzeć, jesteśmy jedną wielką grupą, jedną wielką rodziną. Tam stoi mój wujek, tam stoi mój tata, mój kolejny wujek, to jest moja ciotka, druga ciotka, to jest jedna wielka rodzina. No.
Czy jest rywalizacja z mężczyznami? Z naszej jednostki, powiem szczerze, jest zdrowa. Taka może być zdrowa, nie, zawsze się dopingujemy, zawsze się dopingujemy, zawsze liczymy na to, że oni będą lepsi, bo wtedy my ich gonimy i wtedy jesteśmy jeszcze bardziej zmotywowane.
Chciałabym jeszcze powiedzieć, że ważne jest to, że jesteśmy wszystkie stąd. No ja dojeżdżam, ale mam tutaj mąż stąd pochodzi, więc jakbym go zastępowała.
Ale ona i tak jest nasza, ona jest tak nasza.
Nasza.
Nasza, nasza.
Nie szukamy z innych dziewczyn wysportowanych, żeby wziąć udział w zawodach, bo to nie o to chodzi, nie to się liczy. Po prostu dobrze się bawimy.
OSP w Smykówku istnieje od 1963 roku. Byłem w tej straży, młodzieżówce, bo pamiętam, byłem naczelnikiem w tej straży. Do 1983 była na pewno straż zakładowa, później to się rozpadło jako zakład i no nie mieliśmy gdzie to utrzymać, po prostu nie było pomieszczenia, nie było nic, nie było pieniędzy, bo to nie było gminne, tylko to było zakładowe. I została ta straż zawieszona. Przekazany był sprzęt do gminy Ostróda. No i później z inicjatywy tutaj parę lat było cicho. No i w 2014 założyliśmy straż. No i poszło to w dobrą stronę, działamy do tej pory, szkolimy się, bierzemy udział w różnych imprezach. No i jeździmy, wiadomo, do pożarów, do Zdarzeń różnych, różnistych. Zdarzenie najbardziej mi utkwiło w głowie, bo kiedyś ratowaliśmy dziecko, które straciło bezdech. To moja sąsiadka miała, nie wiem, 4 miesiące, 5 miesięcy. No ale dzięki przeszkoleniu jako ratownik medyczny, to żeśmy ją uratowali, o tak powiem. No mamy dużo młodzieży, mamy dużo, no wiadomo, dziewczyn, które biegają. Angażują się ludzie naprawdę, dużo się szkolą. No i tak fajnie jest po prostu tutaj jako straż.